Prawie miesiąc później niż zazwyczaj zakwitła Aleja Dereniowa w Zadzimiu, prawdziwa ozdoba tamtejszego parku. Wspaniały pomnik przyrody, jeden z najciekawszych i największych w Polsce Środkowej skupisk tej rośliny, która kwitnie, zanim rozwiną się jej liście.
Piękny widok, byłem tam dzisiaj, cała aleja kwitnie, wyjątkowe miejsce w tej części kraju. Dereń jadalny, gatunek taki bardzo smaczny, owoce dobre. Pomnik przyrody, no, warty podkreślenia, warto ją odwiedzić.
I Aleja Dereniowa jest odwiedzana. Od kilku lat stała się wręcz jedną z atrakcji turystycznych gminy Zadzim.
To cieszy, że Zadzim jest kojarzony nie tylko z takim odpoczynkiem w parku, ale i możliwością zebrania owoców z derenia, który można przetwarzać na różne produkty, przeciery, ale i także na dobre nalewki, które przeważnie zimą są potrzebne.
Do owoców derenia daleko, bo będą dopiero we wrześniu. Jeszcze dalej do smacznej nalewki, o której można pomarzyć, oglądając piękne widoki wspaniale kwitnącej alei.